Jakbyśmy musieli naprawdę załadować taką sobie broń czarnoprochową, to jak się za to zabrać? Przede wszystkim musimy mieć wszystkie składniki do tej elaboracji, czyli tak jak powiedziałem, proch, proch panowie mamy. Mamy proch. Pokazuję, objaśniam jednostki prochu. Waga, którą się odważa, takie coś. To już są wszystkie pomierzone i poważone, już po prostu przewidziałem taką ewentualność. Praska, w której się to wszystko obsługuje. Bierzemy sobie taką miarkę i tu już jest osiemnaście przecinek osiem graina odważone.
Miarkę prochu.
I tylko jedyne co robimy, to przewijamy i nasypujemy do następnej, każdej następnej komory. Generalnie w miarę szybko, żeby nam deszcz do tego nie napa-, nie napadał, bo będzie z tego wielka kupa, a nie strzelanie. Dobra, mamy wszystkie komory zasypane, rewelacja, ale to nie koniec zabawy. Proch wolę zamknąć, bo trzeba zrobić przybitkę. Przybitka jest z, w postaci tak zwanej kaszki mannej. Wsypujemy kaszkę manną do każdego otworu. Kaszka manna już jest generalnie wyliczona na dwadzieścia dwa grainy, bo taką odległość ma ta lufka. Generalnie kiedyś nabijano z tego zarówno przybitkę, jak i proch, ale wtedy strzelanie nie było aż tak precyzyjne, jakbyśmy chcieli obecnie. Wtedy wystarczyło trafić w delikwenta, a teraz chcemy strzelać do tarcz punktowo. Dobra, jest pięknie, ładnie. No i co teraz? No i teraz generalnie ołów. Wchodzimy niniejszym w bezpośredni kontakt z ołowiem. Lepiej tak niż inaczej. Czyli generalnie nakładamy tutaj kulasy. Jak panowie widzą, te kulasy są takie trochę jakby ciut większe niż ten otwór. Jak to może być? Ale tak to może być, że to musi być osadzone, a osadzone musi być na wcisk. I dlatego ten wymiar jest taki trochę jakby nie do końca ten.
Niektóre mi tam głębiej weszły, bo mocniej docisnąłem. No niestety precyzji nie, nie ma za dużej, jak to mawiają. Nie musi się starać, z tego się nie będzie strzelać. Akurat z tego się będzie strzelać. Niniejszy mamy nabity bęben. Co mówiłem, na razie spłonek nie zakładam, celem bezpieczeństwa zachowania naszego i wszelkich innych. Tak na tym polegało nabijanie bębna.
Czy już jest gotowy do smarowania, tak?
Znaczy teraz wysmarować, założyć spłonki.
Tak, teraz do smarowania i generalnie mamy zrobione. Uwierzcie mi, ten huk to żaden huk.
No nie.
No tak, no ale...
To jest miękciutki strzał, naprawdę fajny zapach. Trzeba tak zapchać palcem, przechylić, otworzyć, przytrząsać, o, i dopiero wtedy mamy tutaj tą miarkę.
Tak? Miarkę. A, dobra.
Tak, teraz mamy część metalurgiczną to już.
Nie, to...
Tak. No ja bym ciut docisnął generalnie, bo ona chyba wystaje. Jak wystaje, to wtedy, wtedy nie, po prostu nie wlezie, nie?
No, no, no.
Dobra, o, o, idealnie, idealnie. Taki pierścionek się zrobił, o to chodziło. Pierścionek to jest pewne, że mamy uszczelnienie.
Ja nie kojarzę tego gościa, kojarzę tego multi, to coś tu, on mi coś tam, to jego tam coś kojarzę.
Pięknie. No okej, można to pierścienie oczyścić. Super extra dry. Czyli dwa
Tego drugiego
Ty go nie
zrobione.
pamiętam w ogóle.
kojarzysz?
Czapką. Gumowe. Więc musimy gumę zdjąć, wiadomo, gumę trzeba zdjąć, żeby coś z tego było. Pyk. Pozycja serwisowa, kręci się. Jak się kręci, możemy w takim razie za pomocą tego, tej dźwigni i tego wypiąć elegancko magazyn. Jak widzicie, tu jest jedna komora pusta. Dlaczego? Dlatego, że rewolwer przewozi się, przenosi się, przetransportowuje zawsze z jedną komorą pustą. Gdyby miał kurek spaść i cokolwiek miałoby się stać, to wtedy jedna pusta komora zawsze patrzy w lufę. Jest to celem dla celów bezpieczeństwa zawsze. Ten bęben, bęben, który się przewozi w starych rewolwerach właśnie tych, e, tego typu, ma po prostu jedną komorę pustą. Co teraz w takim razie, panowie, robimy? No, generalnie, generalnie trzeba by po prostu, ale smarować. To coś, co to jest, to jest, to jest tak naprawdę smar. Smar, który służy do tego, żeby nam się, nam się lufa nie za, świniła ołowiem, czyli żeby się nie zaołowiło. Niestety tak to. Z drugiej strony jest to bardzo fajna sprawa, bo jest to uszczelnienie dodatkowe, więc taki naładowany bębenek może leżeć latami. Był taki przypadek w Stanach, że znaleziono naładowany rewolwer, zasmarowany właśnie takim twardym tłuszczem. To jest akurat mieszanka, mieszanka e, tak naprawdę łoju i, i wosku pszczelego, więc jest to generalnie nieśmiertelne. Znaleziono coś takiego, posłuchajcie, w Stanach po stu latach od, od, od schowania i było skuteczne do strzelania na tyle, że ten, który to znalazł, sobie odstrzelił głowę.
Aha.
No więc generalnie, hmm, właśnie,
Popatrzył do lufy.
Stare, a dobre.
stare a dobre. Takie coś, proszę panów, więc w tym momencie wkładamy zawsze od tej strony. Wkładając lekko musimy pokręcić tak, żeby to siadło, bo tu jest taki zapadka. Aha, byłbym zapomniał, przecież gumę trzeba zdjąć, sam mówiłem. Tak.
Z pionki zakłada się później.
Wkładamy to od dołu. Jak tam tutaj elegancko puści zapadka, o, puściła świetnie, to możemy dopiero wtedy próbować oślepki. Wepchnęliśmy oś, świetnie. No ale to jeszcze nie jest gotowy pistolet, znaczy gotowy rewolwer, bo nie ma spłonek. Właśnie. Spłonki, proszę panów, spłonki to jest to, co powoduje, że dana broń zaczyna być niebezpieczna. W sensie inaczej gotowa do strzału. Takie maleństwa, kapiszony.
To jest tak zwana broń rozdzielnego ładowania, nie?
Tak, dlatego to się nazywa, nazywa broń rozdzielnego ładowania. Patrzę, aha, tu mam, widzę, dobra, tu mam ładunek, więc tu muszę mieć spłonkę. Zakładam spłonkę i dociskam. Dociskam, żeby nie chciała spaść. Tutaj spłonki nie zakładam, bo nie ma ładunku, ale szczerze mówiąc, to proszę panów, ja i tak założę spłonkę, bo duże prawdopodobieństwo, że przy strzelaniu panowie zapomną, że tu jest pusty ładunek i walną w kominek, a kominek ma mieć to do siebie, że może chrupnąć, więc żeby nie chrupnął, to na wszelki wypadek założę tutaj kapiszon, a żeby było.
Będzie tylko huk.
Będzie tylko lekki huk z kapiszona, nic więcej. Następne, o, tu jest takie specjalne celowe wycięcie w celu właśnie, żeby zmieścić się z tym. Są różnego rodzaju dziwne sprzęty, typu kapiszonowniki do nakładania tego czegoś, ale nie polecam, jest to jeszcze bardziej wkurzające niż zakładanie tego pazurami. Także świetna zabawa generalnie. Największa zabawa, panowie, to jest nabijanie tego wszystkiego, bo to trzeba raz, że z odważonym prochem, dwa, że przybitkę, czyli w postaci kaszki mannej zastosować, a trzy, praskę, żeby na wcisnąć te, te kule na sztywno do bębna.
Ja to robiłem.
Jest to taka fajna zabawa generalnie. Dobra. Mamy już jeden prawie że gotowy. W zasadzie nawet nie prawie że, tylko że całkiem.
Gotowy. Panowie, co się stanie, jeżeli będziemy mieli... O, jest, dobra. Ustawimy sobie na razie na pustym. Super. Tak. Ok, może. Co się stanie, panowie, jeżeli załadowanego nie powinno się odkładać, ale chwilowo odkładamy celem, celem załadowania drugiego. Drugi jest dokładnie w takim samym stanie jak ten pierwszy. I znowuż mamy zabawę w postaci smarowania. Jak wiemy, jak posmarujesz, to pojedziesz. Ale, ale trzeba wiedzieć, że to jest potem niekłamana satysfakcja, jeżeli w coś żeśmy trafili, znaczy, że aha, zrobiliśmy dobry ładunek. Nie możemy zwalić na producenta, że czegoś nie dosypał, czegoś nie doważył, coś zrobił nie tak jak trzeba. Są jeszcze fachowcy, którzy sami stoczą własne kule z ołowiu. Można, żaden problem. Kulolejkę sobie zanabyć i można toczyć z ołowiu. Gdzie znaleźć ołów? No można wszędzie generalnie. Stare ciężarki samochodowe, ale nie polecam.
Przetopić.
Przetopić i generalnie jest. Przeważnie, proszę panów, zakładamy kapiszony w broni już generalnie, dlatego żeby przypadkiem nam ta broń nie wypadła, bo jeżeli nam wypadnie z już założonymi kapiszonami, a jeszcze zdetonuje, no to mamy tak naprawdę w rękach granat ręczny. Więc dlatego, jak sami panowie widzą, zakładamy kapiszony w momencie, gdy bęben jest już w broni. No, także tu trochę, trochę dłużej trwa ładowanie, nabijanie broni. Niestety, ale radocha jest generalnie świetna potem w momencie trafienia czegokolwiek. Nie zakładam, że się panom od, od razu uda, natomiast możemy zawsze sobie przy kolejnym bębnie zmniejszyć odległość. Przy czym lojalnie uprzedzam, te, te, te pisto-, czy rewolwery były ustawiane, robione wtedy w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku do strzelania na odległość w przybliżeniu, przybliżeniu pięćdziesięciu metrów.
No sorry, w takim razie.
Więc i tak strzelamy z połowy tego, na które one były przeznaczane, więc na tej na odległość, na którą one były przeznaczane, więc powinno się udać.
No rozumiem.
Stajemy sobie pozycja, lekki taki rozkrok, taki na wysokość, na szerokość ramion, tak zwany stary Żyd. Celujemy przed strzałem, trzeba naciągnąć kurek, czyli zrobić taki manewr do samego końca, tak żebyśmy tu w środku zobaczyli Spłonka. Jak jest spłonka, znaczy, że jest gotowe generalnie do strzału. W tym momencie już jest gotów do strzału, nie trzeba nic robić.
Okej.
Ostrożnie, zawsze ręka tutaj.
Tak, tak, tak.
Nigdy rękę nie wykładać przed bęben, dlatego że bęben sieje po obu stronach. Mierzymy zgodnie z zasadami, wiemy, mierzymy po wycięciu. Wycięcie wewnątrz wycięcia musi być, musi być czubek tutaj. Mierzymy centralnie do nas, naszą kuleczkę i usiłujemy ją.
Mam wielkiego pomysłu.
Dobrze trzymam broń, dobrze trzymam broń, tylko palec teraz na
O, ja proponuję, że celujcie może jednak w postać Francuza.
To we Francuza może w takim razie.
No. Bo to będzie widać, jak, jak się trafi.
Aha.
A, chwila, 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 chwila.
No, no. Był nie wypał.
Albo nie wypał, albo mógłbyś nie wypał.
Ten.
Płonka wypadła tam, widziałem.
Przy niewypale musi odczekać.
Jasne.
Przy niewypale musimy odczekać.
Łukasz, ty możesz strzelać jak coś.
Tak?
Tak, tak.
Dobra, to jest
Ty możesz strzelać. O, też mi, kurwa. Nie, to była ta pusta. To była ta...
w razie czego
Nie,
Y,
spróbujemy jeszcze raz.
tak?
to była ta pusta, no.
Tak, tak.
Tylko kapiszon sam strzelił.
To była, to była pusta.
Nie, dwa razy, Michał.
No, poczekaj, teraz... Nie, pusto, e, patrz, pusto miał przed chwilą i teraz znowu. Raz strzelił i znowu to samo.
W takim razie nie przeszło. Ładunek nie przeszedł, a kapiszon wystrzelił. Czyli musimy kapiszon dołożyć.
Rozumiem, że nie trafił jeszcze nikt.
Czekaj.
No nie widzę tam żadnej dziury.
Ja, ja mam, ja mam wyrównać? Tylko czterdzieści.
No spokojnie, wyluzowany, wiesz.
No kurde, no nikt nie trafił.
Chyba na dole jest jakaś dziura, widzę. Tak na jaja.
To był pusty.
Musiał
No to w takim wypadku wszystko.
Nie. Zapas.
Teraz się udało. Już wszystko?
Ale jak mi się ręce trzęsą.
No, jedno moje kółko jest trafione, jakby nie było. Tylko nie wiadomo, kto trafił mnie. No.
Trzy trafił.
Więcej, patrz, tutaj obok, nie? No tu dostał czapkę. E, tutaj i tutaj dostał.
No.
Mhm.
I tu. Tak to jest.
Czyli mamy dziur? Jeden, dwa, trzy, cztery,
Cztery. A reszta już później poszło.
pięć, osiem.
Jak? Za...
Góra w środku musi być, musi być widoczna spłonka w środku. Mierzone.
No niedaleko, nie?
Długo.
Ale muszę jest, wiesz?
A weź ty górą coś puszczasz to wszystko.
Teraz poszło chyba tam w ziemię u góry.
Znaczy prawa góra jest dwójka. Potem lewa, tak, dokładnie, zygzak.
No i później trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka. Po zygzaku. Każdy ma swoją tarczę. Po pięć strzałów do tarczy.
Ten strzał do tarczy.
Zobaczymy, kto wygra, ten stawia flaszkę.
O, ja nie trafię.